Co się stało z obsadą Wicked? Dlaczego Ariana Grande zachowuje się jak małe dziecko, a Cynthia Erivo jak jej opiekunka? Dlaczego każdy ich wspólny wywiad wygląda tak dziwnie? Dlaczego non-stop trzymają się za ręce albo dotykają w jakikolwiek inny sposób? Jak to się stało, że jeszcze kilka lat temu wyglądały w ten sposób, a dziś wyglądają tak? Hej, ja jestem Nikola i dziś poruszymy sobie temat, którego na początku w ogóle nie planowałam poruszać i unikałam go od zeszłego roku w sumie, bo uznałam, że może być dość triggerujący dla niektórych osób. Dlatego zanim zaczniemy, mały disclaimer. W tym filmie także będę mówić o wizerunku ciała, możliwie o problemach z jedzeniem i chcę podkreślić, że jakiekolwiek moje komentarze, które będą odnosić się do ciała którejkolwiek z aktorek, nie są hejtem ani czymkolwiek związanym z body shamingiem. Nie oceniam ich absolutnie w kategoriach ładna czy brzydka. Chcę, żeby te słowa wybrzmiały, gdyż wiele fanów Ariany albo Cynthii za każdym razem, kiedy ktokolwiek zdecyduje się wytknąć ich dziwny wygląd, atakuje ich mówiąc, że nie są prawdziwymi fanami albo że właśnie body shamingują je. Nie o to chodzi. I ten temat rozwinę w dalszej części filmu. No i kończąc już ten wstęp, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału oraz zostawienia łapki w górę pod tym filmem, do wpadnięcia na mojego Instagrama, a teraz przejdźmy do tematu. A więc w zeszłym roku miała miejsce premiera pierwszej części filmu Wicked. Jeżeli nie oglądaliście tego filmu, nie wiecie w ogóle, o co w tym chodzi, no to w skrócie, jak możemy przeczytać na Filmwebie, Wicked – Życie i czasy złej czarownicy z zachodu to alternatywne spojrzenie na historię, jaką znamy z Czarnoksiężnika z krainy Oz. Poznamy wydarzenia widziane z perspektywy wiedźm z krainy Oz. Opowieść zaczyna się jeszcze przed przybyciem Dorotki i zaraz po nim. No i oczywiście film ten jest w formie musicalu, to znaczy nie jest to taki zwykły film, jest w nim bardzo dużo tańczenia, jest w nim bardzo dużo śpiewania, głównie o to w nim chodzi i aktorzy zachowują się bardziej nie jak w filmie, tylko jakby grali na scenie, w teatrze. Jednak my dzisiaj nie będziemy się zajmować samym musicalem, jego fabułą, ani niczym takim, absolutnie, więc spokojnie tutaj spoilerów nie będzie, jeżeli chcecie sobie to obejrzeć. Ja sama się przyznam, że obejrzałam go dopiero kilka dni temu, bo w zeszłym roku niezbyt chciałam iść na niego do kina. Skupimy się na tym, co się dzieje wokół premier, wokół wywiadów tego filmu. No i naszymi głównymi bohaterkami będą tutaj Ariana oraz Cynthia. Cynthia, Cynthia, nie wiem, jak powiedzieć jej imię po polsku, żeby to dobrze brzmiało. Arianę Grande chyba każdy dobrze zna, a przynajmniej o niej kiedykolwiek słyszał, więc nie będę wam jej jakoś szczególnie przedstawiać. Jest ona po prostu dość znaną piosenkarką oraz aktorką. Taką jej chyba najbardziej znaną rolą oprócz roli Glindy w Wicked jest rola Kat w serialu Sam i Cat, który był kiedyś emitowany na Nickelodeon. Wokół tamtego serialu również narosło sporo kontrowersji, ale nie będziemy się w to dzisiaj zagłębiać. Cynthia Erivo także jest aktorką oraz piosenkarką, no i tego nie można jej odebrać, że głos ma wspaniały.
No i teraz możemy przejść już bardziej do sedna, co się dzieje wokół premiery Wicked. W każdym z wywiadów Ariana i Cynthia zachowują się no dość dziwnie, niestandardowo.
You're amazing.
You have been the light of the day.
You're amazing. You truly, you brought such light into the room.
You are such a gift.
Thank you very much for coming into this room today.
We appreciate you.
No i pamiętam, że na początku, kiedy te wywiady ich wspólne wychodziły, to ludzie byli jak, o, one są takie słodkie razem, caring, czyli takie opiekujące się sobą nawzajem, są bardzo touchy, nie wiem, jak to dokładnie przetłumaczyć, ale chodzi o to, że po prostu okazują sobie dużo ciepła poprzez kontakt fizyczny, w sensie ich relacja jest pełna kontaktu fizycznego, przytulania, dotykania się, trzymania za ręce i same one podkreślają, że nie jest to w żaden sposób seksualne, tylko no właśnie takie opiekuńcze. No i pewnie wy też w swoim otoczeniu może macie takie osoby, które są z natury właśnie takie bardzo ciepłe, które okazują swoją przyjaźń poprzez dotyk. Są takie osoby, tak. Ja jeszcze sobie tak przy okazji montażu pozwolę wtrącić to, czy może kojarzycie 5 języków miłości. Języki te to czas, słowa, prezenty, przysługi i dotyk. No i polega to na tym, że niektórzy okazują miłość poprzez słowa, na przykład poprzez chwalenie drugiej osoby, poprzez sprawienie jej komplementów, inni poprzez to, ile czasu spędzają ze swoją ukochaną osobą. Jeszcze inni swoją miłość wyrażają poprzez obdarowywanie drugiej osoby jakimiś prezentami, albo na przykład poprzez wyręczanie drugiej osoby w jakichś rzeczach, na przykład pomoc w obowiązkach, pomoc w jakiejś pracy, w zadaniu, które ta osoba ma do zrobienia. No i jeszcze jest ten piąty język miłości, którym jest właśnie dotyk fizyczny, czyli wszelkie gesty czułości. No i ludzie spekulują, że może właśnie Ariana oraz Cynthia mają właśnie taki love language. Ale dlaczego jest to dziwne w ich przypadku? Ponieważ na każdym wywiadzie trzymają się one właśnie za ręce, jakoś się dotykają, obejmują, bardzo dużo też płaczą, okazują emocji publicznie.
We swore we were not going to do this.
Isn't this the thing that got us last time?
Yes.
We can do it again.
I can't. It has been a pleasure working with you. It's been a pleasure spending time with you.
Oh,
It's been a pleasure getting to know you. And I hope you will be there the rest of my life.
I will be. And I hope you will be too. And it's been the privilege of my life that you're learning how to let in. <laughs>
I czy to jest złe, czy nie, to nie mi oceniać. Ale jest to dla wielu osób po prostu dziwne. Jak podkreślają internauci, nie jest to ich zdaniem normalne zachowanie. Szczególnie, że Ariana przy Cynthii zachowuje się bardzo dziecinnie, mówi tym swoim baby voice'em, którym mówiła ona od zawsze, w sensie ten jej baby voice jest dość znany, charakterystyczny dla niej. Na przykład podczas właśnie roli, kiedy się wcielała w Kat, też mówiła takim głosem, też była taka dziecinna, taka silly, taka głupiutka właśnie.
One time, I ate a hamburger, and then like an hour later I started sneezing, but I don't think it had anything to do with the hamburger. My hair color has nothing to do with my psychological problems.
I wanted to lick the laser beam with my tongue.
No i to, na co ludzie teraz zwracają uwagę, to to, że Ariana na różnych wywiadach i tak dalej zachowuje się, jakby nadal grała jakąś rolę, mimo że no właśnie już nie jest w żadnym filmie, nie nagrywa, tylko jest na wywiadzie i jest jako Ariana, a nie jako Glinda. Może ona taka jest. Nie wiem tego, nie znam jej prywatnie, wy też jej nie znacie prywatnie, możemy jedynie spekulować, ale podkreślam to, żebyście mieli cały kontekst sytuacji. Jeżeli sami śledzicie to, co się dzieje wokół premier filmowych, jeżeli siedzicie w tym świecie, to pewnie wiecie też, że rok albo 2 lata temu wywiązała się dość spora drama dotycząca nowego związku Ariany z jednym z aktorów właśnie z setu Wicked. O co poszło? O to, że Ariana związała się z gościem, który okazuje się, że był wtedy w związku małżeńskim i uwaga, uwaga, jego żona była wtedy w ciąży. Ale ponownie ten odcinek nie jest konkretnie o tej dramie. Po prostu postaram się wam przytoczyć jak najwięcej dziwnych rzeczy, które się działy wokół tego filmu, bo naprawdę jest tego sporo. Dodam też, że jedyne, co ja śledziłam w zeszłym roku, to właśnie ich wywiady i zachowanie poza filmem samym w sobie, no bo tak jak mówię, obejrzałam go dopiero kilka dni temu, oraz śledziłam kreację Ariany, ponieważ bardzo mi się one podobają, bardzo mi się podobają wszystkie sukienki, które ona miała na sobie podczas promocji tego filmu i w sumie głównie to przyciągnęło moją uwagę. Dodatkowo, co jest dziwnego na przykład w zachowaniu Cynthii, to to, że jest ona bardzo taka protective wobec Ariany, czyli bardzo taka obronna, w sensie obrończo nastawiona do wszystkich, nie wiem, jak to powiedzieć. Według Ariany posiada ona również fixing itch, czyli taką potrzebę naprawiania wszystkiego, poprawiania. Na przykład podczas jednego z takich krótszych wywiadów, kiedy Ariana się wypowiadała, Cynthia nagle podeszła do niej i zaczęła jej poprawiać naszyjnik, który i tak był idealnie ułożony. Przekręciła go w jedną stronę, przekręciła go w drugą i w sumie nic nie zmieniła i ludzie byli jak: Cynthia, what are you doing? W ogóle bardzo dużo memów powstało wokół Cynthii samej w sobie, bo ma ona <laughs> dużo bardzo takich losowych emotek, jak to internauci określają. Na przykład to, albo to,
I saw.
albo to, albo jeszcze to. Bardzo dużo ludzi pisze prześmiewczo, że przyznajcie po prostu, że jesteście razem, albo nie zdziwiłoby mnie to, gdyby okazało się, że one są teraz razem. No bo faktycznie zachowują się dosłownie, jakby były razem w związku. I uwaga, jeżeli ktoś nie wie, to Cynthia Erivo jest w związku, ma żonę. Okej, małe sprostowanie. Cały internet mówi, że są żonami, w sensie, że są małżeństwem. Natomiast nie są małżeństwem, są po prostu razem od paru lat, no i to tyle w sumie. Ale pomyślałam, że takie sprostowanie byłoby tutaj adekwatne. Równie dużo osób przytacza ten fakt, mówiąc, że współczuje żonie Cynthii, że gdyby to oni byli tą żoną, to czuliby się najzwyczajniej w świecie zazdrośni. No ja się szczerze nie dziwię. Ikoniczny stał się także ten fragment wywiadu.
I
I'm autistic as well, so I've been told the rules are 7 minutes, so well, you two are so important to the autistic community. I hope you know that. You're my ADHD and you're my autism and you're my brain incarnate. We love you.
We love you.
We're so drawn to you. Did you not know the
We didn't know.
I had no idea. The neurodivergent.
Czyli jesteś moim autyzmem, jesteś moim ADHD, cokolwiek by to znaczyło. Po polsku zbytnio nie ma tu sensu. Bardzo was też przepraszam za ilość słów angielskich w tym filmie. Wiem, że wiele osób to irytuje. Powiem wam, że ja prywatnie po prostu tak mówię, w sensie bardzo dużo wtrącam <laughs> angielskich słówek w zdania i zdaję sobie sprawę z tego, że dla wielu osób jest to irytujące, ale bardzo dużo treści też konsumuję w języku angielskim i naturalnie przychodzą mi pewne słowa do głowy po prostu jako pierwsze w języku angielskim, nie w języku polskim, więc jednocześnie przepraszam za to, ale taki mam styl wypowiedzi i lubię taki styl wypowiedzi, więc szczególnie w tym filmie będzie to widoczne, no bo całe to zamieszanie wokół tego wszystkiego, wszystkie te wywiady odbywają się właśnie w języku angielskim, cały ten film jest po angielsku, więc naturalne jest to, że wszystkie cytaty i tak dalej mam w głowie właśnie w tym języku, a nie w języku polskim. Na jednym z wywiadów Ariana została zapytana, dlaczego ona i Cynthia właśnie się tak często dotykają, dlaczego cały czas się trzymają za ręce, o co chodzi. No i powiedziała ona, że I channel a lot energy through my hands.
I channel a lot of energy through my hands.
Yeah.
And so I'm always holding a hand.
Yeah.
I'm always like squeezing a something, <laughs> as you've learned.
Czyli bardzo dużo energii przekazuje przez moje ręce. Jest to jej sposób na jakieś takie łączenie się z kimś. Ciężko mi jest to też wytłumaczyć. No i kilka dni temu wyszła druga część Wicked, Wicked for Good, i podczas premiery tego filmu też miało miejsce dziwne zdarzenie, mianowicie na scenę wbiegł taki gość, który objął Arianę jednym ramieniem i zaczął wokół niej skakać. Wtedy Cynthia ruszyła na ratunek, odepchnęła tego gościa, wzięła tak Arianę. No i z tego uwieczniono takie zdjęcie, które stało się memem. W ogóle ludzie się śmiali z tego, że Cynthia zareagowała szybciej niż ochroniarze i że ci ochroniarze powinni zostać zwolnieni. No i fakt faktem, Arianie mogło się coś stać. W sensie nie wiadomo, czy ten gość nie mógłby być na przykład uzbrojony. Okazuje się, że to nie jest pierwszy wybryk tego gościa. Wylała się na niego masa hejtu i moim zdaniem bardzo dobrze, bo to, co zrobił, było absolutnie niegodne podziwu, niefajne i nie powinno się dawać takiego znaku właśnie takim świrom, że nie wiem, przyniesie im to jakąś sławę. Jeżeli już jakąś by miało im przynieść, to właśnie tą negatywną i publiczny cancel. Dla takich ludzi cancel się należy. No i przejdźmy do sedna tego filmu, czyli do wyglądu aktorek Wicked. I głównie skupię się na trójce z nich, na Cynthii, na Arianie i na Michelle. No i właśnie w związku z tą ostatnią premierą wszystkie trzy pokazały się na czerwonym dywanie obok siebie i to, co przykuwa uwagę, czego no nie da się pominąć, the elephant in the room, to ich wygląd. Tak, wszystkie wyglądają na bardzo, bardzo chude.
Nie szczupłe, chude. Ludzie mówią, że wyglądają nie powiem tego słowa, bo YouTube tego słowa bardzo nie lubi, ale wszyscy wiemy, o co chodzi. I tak jak już wspomniałam, każdy, kto ośmiela się to jakkolwiek wytknąć, zostaje automatycznie określony body shamerem, czyli kimś, kto je po prostu obraża ze względu na ich wygląd. No i bardzo mnie to osobiście irytowało, bo uważam, że to jest właśnie ta ciemna strona body positivity, kultury akceptacji każdego ciała, nieważne jakiego. I teraz tak, uważam, że każdy powinien się czuć dobrze w swoim ciele. Wygląd nigdy nie powinien być wyśmiewany, ani nie powinien być powodem do wstydu. Jakikolwiek hejt jest po prostu nie na miejscu, jest okropny, niefajny. Natomiast nie można też powiedzieć, że powinno się bezwzględnie akceptować swoje ciało, bo w momencie, kiedy jest się otyłym albo wychudzonym, to wpływa to po prostu na nasze zdrowie. Zarówno osoby wychudzone, jak i osoby otyłe borykają się z problemami zdrowotnymi. Mogą one nie być widoczne od razu, natomiast wraz z biegiem lat utrzymywanie swojej niezdrowej masy ciała, w którąkolwiek stronę podkreślam, będzie po prostu się odzwierciedlać na zdrowiu takich osób, które mają tą niezdrową masę ciała, niezależnie w którą stronę. I to nie jest hejt, to nie jest body shaming, to jest stwierdzenie faktów i moim zdaniem jest to rodzaj opieki, w sensie wyrażenia swojej opieki, tego, że wam na kimś zależy. I wiem, że ciężko jest to zrozumieć niektórym osobom, które nigdy nie miały styczności z jakimiś zaburzeniami odżywiania. Pewnie jest to słowo wypikane, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Ale musicie mi zaufać, że kiedy mówię, że cała ich trójka jest niezdrowo chuda, to dokładnie mam to na myśli, że są niezdrowo chude. I po raz setny podkreślam, nie mówię tego w formie obrazy. Spójrzcie na Arianę przed Wicked i Arianę po Wicked, na Cynthię przed Wicked i Cynthię po Wicked oraz na Michelle przed Wicked oraz po Wicked. Generalnie Ariana od zawsze była uważana za taką drobną, za małą. Ona jest też z natury po prostu niska i szczupła. A to, na co internauci najbardziej zwracają uwagę, to to, że aktualnie wygląda to najzwyczajniej w świecie trochę niepokojąco. Tak samo Michelle, ona też zawsze była bardzo chuda, a w tym momencie jest jeszcze chudsza. Tak wyglądała ona na jednym z ostatnich wywiadów i no musimy przyznać po prostu, że nie wygląda ona zdrowo. Ponownie, nie w formie obrazy. I dlaczego widzę w tym wszystkim tak duży problem? No dlatego, że po pierwsze, niezdrowa chudość jest niezdrowa. Wow, kto by się spodziewał. A po drugie, co ważniejsze, wszystkie te trzy kobiety są tak zwanymi role modelami, bo mogą być one idolkami dla wielu, czy to starszych, czy młodszych dziewczyn, dla dzieci także, no bo Wicked to jest też film skierowany do dzieci. Mają wpływ na to, w jaki sposób widzowie postrzegają też siebie. Wiecie, my bardzo lubimy się utożsamiać na przykład z jakimiś postaciami w filmach, bardzo lubimy się porównywać, się lubimy, mamy to w zwyczaju. Jest to trochę niezależne od nas samych, tak? Po prostu jesteśmy skonstruowani, że się porównujemy do innych i niektórzy bardziej, niektórzy mniej. Co próbuję przekazać, to to, że dorastające dziewczynki, widząc właśnie czy to Arianę, czy Cynthię, czy Michelle, ich ciała dorosłych kobiet wyglądające tak, a nie inaczej, no w głowie sobie w pewien sposób formułują to, jak wygląda ciało dorosłej kobiety. No i w momencie, kiedy one same zaczną dorastać, wraz z dorastaniem przybywa kobietom ciała. Mogą one sobie nawet podświadomie pomyśleć coś w stylu, dlaczego moja idolka jest taka piękna, taka szczupła, a ja jestem taka gruba, mimo że na przykład wyglądają one totalnie normalnie. I może to potwierdzać jeden z TikToków, na który się ostatnio natknęłam. Mam nadzieję, że nie został on usunięty, tu wam go wkleję. Dziewczyna dosłownie napisała, że Wicked popsuło jej body image, czyli to, w jaki sposób ona postrzega własne ciało. Szczególnie młode kobiety, młode dziewczyny, małe dziewczynki są bardzo podatne na to, jaki wizerunek ciała jest prezentowany w mediach społecznościowych. Jest prezentowany w mainstreamie. Zrobiłam o tym cały film, całe nawet dwa filmy, więc odsyłam was zarówno do jednego, jak i drugiego, gdzie mówię o tym trochę bliżej, jak to wszystko działa. Podlinkuję wam to albo w opisie, albo tutaj w górnym rogu. W ogóle przepraszam, bo często zapominam czegoś podlinkować tutaj gdzieś w rogu, więc piszcie mi w komentarzu, że hej, nie podlinkowałaś. Z góry dziękuję za takie przypominajki. No i chyba to jest dla mnie najbardziej martwiące, że wiele małych dziewczynek chciałoby wyglądać jak Ariana, albo chciałoby wyglądać jak Cynthia, no i mogą się one po prostu bardzo źle ze sobą czuć ze względu na to, że no nie są one tak szczupłe jak dziewczyny, a raczej tak chude jak te dziewczyny, no bo są one po prostu chude. To już nie jest szczupłość. Podkreślam to któryś raz. No i odpowiadając na pytanie, które zadaje tysiące internautów, co się stało na planie Wicked, odpowiem, nikt tego nie wie. Nikt tego nie wie poza samymi aktorami. Możemy jedynie spekulować, możemy sobie gdybać, ale nie mamy na razie żadnych potwierdzonych informacji, jakoby cokolwiek miałoby się na tym filmie zdarzyć, na tym secie filmowym. Dużo osób twierdzi, że Ariana i Cynthia trauma bonded, czyli uzależniły się od siebie emocjonalnie. Ponownie jest to tylko spekulacja. Nie wiemy, czy cokolwiek się tam zadziało. To, co ja sama mogłabym spekulować, to to, że często osoby, które posiadają zaburzenia odżywiania, mają tym swoim zaburzeniem wpływ na innych. W sensie jest ono zaraźliwe. Mówię to w cudzysłowie, bo to nie jest żaden wirus, to nie jest żadna choroba, którą możecie się zarazić poprzez kaszlnięcie. Jest to bardziej choroba, która wywiera na bliskich presję psychiczną. W sensie jest dużo przypadków, kiedy dwie przyjaciółki albo więcej przyjaciółek wspólnie developed, czyli wykształciły w sobie zaburzenia odżywiania poprzez to, że jedna po prostu zaczęła mieć bardziej zaburzoną relację ze swoim ciałem i to wpłynęło na tą drugą. Ponownie ciężko jest mi wyjaśnić, jak to działa, ale to tak jak jesteście z kimś w bliskiej relacji, jeżeli ta osoba zacznie lubić konkretne rzeczy, to wy też często zaczynacie te rzeczy z nią robić, też te rzeczy zaczynacie lubić, podłapujecie wspólne słówka, trochę się do siebie upodabniacie, trochę wiecie, tak jak takie puzelki się ze sobą zespajacie, tworzycie jakąś jedność. Wiele dziewczyn tak ma. Też tak bardziej osobiście mówiąc, sama kiedyś zmagałam się z właśnie takimi problemami i stąd też tego tematu nie chciałam początkowo poruszać, bo jest on dla mnie osobiście trudny i myślę, że dla innych osób też może być on po prostu trudny, ale frustruje mnie to, jak wiele osób przedstawia ten temat w zły sposób w mediach społecznościowych. Pamiętam, że była taka fala pisania w komentarzach pod wszystkimi wywiadami z nimi i tak dalej. Wicked z tym ED na końcu, tak wielkimi literami napisane. Jeżeli ktoś nie wie, ED to jest skrót od Eating Disorder, czyli zaburzenia odżywiania po angielsku. No i trzeba przyznać, że jest to jedna z najgłośniejszych i najbardziej kontrowersyjnych premier filmowych ostatnich lat. Chciałabym też na koniec podkreślić, że zarówno Cynthia, jak i Ariana są aktorkami, więc równie dobrze ich zachowanie na tych wszystkich wywiadach może być zaplanowanym działaniem, mającym wzbudzić w internautach zainteresowanie, mające wzbudzić po prostu ruch medialny, no bo zobaczcie, jak wielkie zainteresowanie w ogóle się wykształciło wokół tego filmu, też ze względu na tą ich dziwną relację, jaki to rozgłos zyskało. Także pamiętajmy, że obie są aktorkami. Bardzo bym to ich zachowanie właśnie rozpatrywała w takiej kategorii, ale z drugiej strony może faktycznie coś się tam zadziało, może faktycznie, może przez coś przeszły, może ta ich emocjonalność, ich dziwne zachowanie faktycznie wynika z czegoś, o czym my nie wiemy. Strasznie się nagadałam. Jestem ciekawa, co wy o tym sądzicie, jakie macie przemyślenia odnośnie tego, co się dzieje z obsadą Wicked, jakie macie odczucia z tym związane, czy w ogóle o tym słyszeliście, czy to śledzicie, czy jest to dla was totalna nowość. Mam też nadzieję, że moje słowa w żaden sposób nie wybrzmiały źle w tym filmie. Jeżeli cokolwiek tak właśnie zabrzmiało, to bardzo za to z góry przepraszam. To nie było moją intencją. Starałam się mówić przede wszystkim szczerze. Jeżeli macie coś jeszcze ważnego do dodania, no to śmiało piszcie w komentarzach. No i oczywiście przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. A jeżeli chcecie, żeby ten materiał trafił do większej ilości odbiorców, to możecie kliknąć hype i popchnąć ten materiał dalej. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w przyszłym tygodniu. Cześć i pa pa!